Wypowiadał się w takim tonie, że dopóki jest ta szansa na awans bezpośredni, to Wisła będzie o niego walczyła. Zobaczymy, jak sobie dzisiaj poradzą, która stwarza sobie tyle sytuacji.
Kolejna taka sytuacja, Benito. Teraz Benito protestuje, przekonany, że był faulowany. Tu jest ten moment, kiedy zabiera, no, sięgnąć po trzy punkty, strzelając tego gola na dwa do jednego w doliczonym czasie gry. Strzelił Rodriguez i mamy rzut karny. Wtedy strzelił Rodriguez gola samobójczego. Teraz bez samobuja się obędzie, bo pomaga Colley. Kolejna zła interwencja w defensywie, to on fauluje. Jeszcze próbuje dyskutować z arbitrem, tego kibica z trybun.
Zaczęło się dziać, tutaj zwracaliśmy uwagę na wcześniejszą powtórkę, a Wisła już z kolejnym atakiem i tutaj faktycznie B K M mógł pokusić się o lepsze uderzenie.
Ale pędzimy Artur w drugą stronę, co tu się wyprawia od początku tego meczu. Stracił równowagę Colley! I jeden do zera dla L K S-u. Ależ to się wszystko...
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart shows? Only time.
You have failed me for the last time.